Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma dokładnie dwa rozwiązania. Równanie jest podane w postaci iloczynowej x minus trzy razy drugi czynnik, czyli funkcja kwadratowa. Iloczyn jest równy zero, jeżeli przynajmniej jeden ze składników jest, jeden z czynników jest równy zero, czyli x minus trzy równa się zero lub x kwadrat dodać m odjąć jeden x odjąć sześć m kwadrat dodać dwa m równa się zero. W pierwszym przypadku mam x równa się trzy, czyli jedno rozwiązanie jest na pewno. Całe równanie ma mieć dwa rozwiązania. No i teraz jakie są możliwości, że to równanie będzie miało dwa rozwiązania? Teoretycznie istnieje taka możliwość, że to równanie jest równaniem pierwszego stopnia, czyli z tego otrzymam równanie liniowe pierwszego stopnia. No i wtedy równanie liniowe ma jedno rozwiązanie. Oczywiście to równanie musiałoby być różne niż trzy, ale ponieważ współczynnik przy x kwadrat jest równy jeden, nie ma tutaj parametru, czyli nie da się z tego równania otrzymać równania liniowego, co oznacza, że ta sytuacja w tym akurat zadaniu nie ma miejsca, ale taka teoretycznie, znaczy taka możliwość istnieje, gdyby przy x kwadrat był jakiś parametr i mógłby się wyzerować. No to w takim razie jakie są inne możliwości? Równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie różne od trzech. No i taka możliwość istnieje, czyli jest jedno rozwiązanie, ale ono musi być inne niż trzy, tak żeby w sumie całe równanie miało dwa rozwiązania. No i jest jeszcze takie, taka możliwość, że równanie kwadratowe, czyli to, które tutaj mamy, ma dwa rozwiązania. Jedno równe trzy i drugie różne od trzy. No i wtedy, jeżeli będzie miało dwa rozwiązania, jedno trzy, to ono się powtórzy z tym rozwiązaniem, które już mam, a drugie będzie różne od trzy, no czyli w sumie będę miał dwa różne rozwiązania, trzy i to inne rozwiązanie. No i teraz te dwa przypadki trzeba będzie rozpatrzeć. Czyli to, co jest na niebiesko napisane, czyli równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie i to jedno rozwiązanie jest różne od trzech. No to jeżeli ma jedno rozwiązanie, To znaczy, że delta w tym równaniu musi być równa zero, wyróżnik trójmianu kwadratowego równy zero, czyli delta jest równe b kwadrat, czyli osiem minus jeden do kwadratu, odjąć cztery razy jeden i razy c, czyli minus sześć m kwadrat, dodać dwa m. Czyli ta delta jest równa wzór skróconego mnożenia m kwadrat odjąć dwa m dodać jeden, minus cztery razy minus sześć m kwadrat to jest plus dwadzieścia cztery m kwadrat i minus cztery razy dwa m minus osiem m, czyli dwadzieścia pięć m kwadrat odjąć dziesięć m i dodać jeden. Mogę to policzyć, tą deltę oczywiście tutaj za chwilę przyrównać do zera, czyli policzyć deltę m yy, i rozwiązać to równanie kwadratowe, ale też jeżeli uda się zauważyć, że faktycznie jest to wzór skróconego mnożenia pięć m minus jeden do kwadratu, no to na pewno będę miał to szybciej rozwiązane. Przy okazji, ponieważ ta delta wychodzi jako kwadrat wyrażenia, to można by tutaj pokusić się też o rozwiązanie metodą taką, że po prostu wyliczyć to x jeden, x dwa i wtedy sprawdzać, bo delta jest pięć m minus jeden do kwadratu, to pierwiastek z delty to jest bezwzględna wartość z pięć m minus jeden po spierwiastkowaniu i spróbować te x jeden, x dwa wyliczyć. Ja będę liczył tą metodą, którą sobie tu od początku zaplanowałem, czyli delta równa zero, to znaczy, że pięć m odjąć jeden równe zero, to znaczy, że m równe jedna piąta. Czyli wiem, że dla m równego jedna piąta to równanie ma jedno rozwiązanie. Ale pytanie teraz, czy to jedno rozwiązanie jest trójką. No i wtedy mi nie pasuje, bo w sumie skoro tu mam trzy i tutaj byłoby jedno rozwiązanie trzy, to miałbym tylko jedno rozwiązanie. Czy to rozwiązanie jest inne niż trzy? No to w takim razie podstawię to tą jedną piątą do tego równania i zobaczę, czy tym rozwiązaniem jest trzy, czy inna liczba. Czyli tutaj to równanie sobie przeniosę na drugą stronę. I to było dla m równego jedna piąta, czyli m równe jedna piąta. No to w takim razie równanie jest x kwadrat dodać, czyli właściwie odjąć, bo będzie jedna piąta odjąć jeden, czyli odjąć cztery piąte x, odjąć sześć razy jedna dwudziesta piąta, dodać dwie piąte, czyli x kwadrat odjąć cztery piąte x Odjąć sześć dwudziestych piątych, dwadzieścia pięć, czyli dziesięć, czyli x kwadrat odjąć cztery piąte x, dodać cztery dwudzieste piąte równa się zero. Skoro to wynika z warunku delta równego zero, to znaczy, że to jest wzór skróconego mnożenia, bo delta równa zero jest wtedy, gdy jest jeden podwójny pierwiastek, czyli musi być wzór skróconego mnożenia. I to jest x odjąć dwie piąte do kwadratu. A w takim razie rozwiązaniem tego równania jest x równe dwie piąte, a dwie piąte na pewno są różne od trzech. Czyli wtedy yy, tu mam rozwiązanie x równe trzy, a z tego kwadratowego mam jedno rozwiązanie dwie piąte, czyli pasuje, są dwa różne rozwiązania. No i teraz przypadek, gdy równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania i jedno jest równe trzy, a drugie jest różne od trzech. Czyli jeszcze raz to równanie. Teraz będę liczył warunek delta większe od zera. Czyli mam warunek delta większe od zera. Yy, sprawdzam, tutaj gdzieś miałem deltę wyliczoną. Delta jest pięć m minus jeden do kwadratu równe zero. Yy, delta równa się pięć m minus jeden do kwadratu. I ta delta ma być większa od zera, czyli m równy jedna piąta. No to mam wszystko jest większe od zera z wyjątkiem jednej piątej, czyli m należy od jednej piątej do nieskończoności, oczywiście nie od jednej piątej do nieskończoności, tylko do rzeczywistych z wyłączeniem jedna piąta. No i teraz ten warunek jeszcze raz. Równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania, to już wiem kiedy, ale jedno z nich musi być równe trzy, a drugie musi być różne od trzech. To sprawdzam, kiedy trzy jest rozwiązaniem tego równania, czyli podstawiam pod x trójkę, bo sprawdzam, że trójka jest rozwiązaniem, czyli dziewięć, bo trzy do kwadratu, dodać m odjąć jeden razy trzy, odjąć sześć m kwadrat, dodać dwa m równa się zero, czyli minus sześć m kwadrat. Tutaj po pomnożeniu w nawiasie mam trzy m i dwa m, czyli plus pięć m. Oraz wyraz wolny, tu jest dziewięć i tu jest minus trzy, czyli dziewięć odjąć sześć, dziewięć odjąć trzy, czyli sześć. I to jest równe zero. Delta równa się dwadzieścia pięć, odjąć cztery razy minus sześć i razy sześć, czyli dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści cztery to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli pierwiastek jest trzynaście. Zatem M jeden jest równe minus pięć, dodać trzynaście przez minus dwanaście, czyli osiem przez minus dwanaście, to mogę przez cztery skrócić, czyli minus dwie trzecie. Drugie m minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus osiemnaście przez minus dwanaście i to jest trzy drugie. Czyli dla m równego minus dwie trzecie i m równego trzy drugie są dwa rozwiązania, z których jedno jest trzy. Ale pytanie, czy drugie też nie będzie trzy. No i teraz tak, albo podstawię to m jeden do tego równania yy, minus dwie trzecie za m i rozwiążę je i wtedy będę wiedział, jakie są dokładnie rozwiązania. Podobnie z m dwa podstawiam yy, za m i rozwiązuję to równanie, żeby zobaczyć, jakie są te xy, ale tego nie musimy robić, ponieważ z warunku delta większa od zera wynika, że to równanie ma dwa różne rozwiązania. Ponieważ podstawiłem za x trójkę, to jedno z tych rozwiązań to jest trzy, a drugie rozwiązanie musi być inne niż trzy. W takim razie tego już nie potrzeba sprawdzać. Czyli tak, teraz reasumując, równanie ma dwa różne rozwiązania. Jedno rozwiązanie trzy, a drugie inne niż trzy dla m równego jedna piąta. Tutaj sprawdziłem nawet, że to są dwie piąte. I równanie ma również dwa rozwiązania w przypadku m równego minus dwie trzecie, m równego trzy drugie. Jedno rozwiązanie trzy z tego równania po lewej stronie i potem z równania kwadratowego ma równanie trzy, rozwiązanie trzy oraz jakieś inne rozwiązanie. Czyli generalnie trzy i inne rozwiązanie, czyli dwa rozwiązania. Czyli odpowiedź do zadania: równanie ma dwa rozwiązania y, dla m należącego i teraz wymienię tutaj w klamrze minus dwie trzecie, trzy drugie oraz y, wcześniej wyliczone jedna piąta.